Cześć, witaj. W tym odcinku pokażę Ci, jak dodać swoich pracowników w postaci personelu w INSERT na przykładzie rewizora GT. Aby to zrobić, rozwiń listę modułów po lewej stronie, następnie zakładkę Administracja, zakładkę Słowniki i wpisz frazę personel. Następnie wejdź w niego i w ten sposób możesz dodawać bądź edytować swoich pracowników. Aby dodać pracownika, należy kliknąć przycisk Dodaj, imię na przykład Karolina Nowak, identyfikator KN od inicjałów imienia. Można także ustalić hasło dla tego pracownika, czy jest on aktywny tutaj, a także domyślną kasę i domyślny magazyn. Poniżej wyświetlona taka lista podprogramów tego programu, które obsługuje ten pracownik. Akurat w tym przypadku wybrany jest to tylko rewizor. Tu poniżej natomiast znajdują się wszystkie możliwości, które ma pracownik i do których ma dostęp, które można oznaczyć bądź dodać. Dziękuję Ci za uwagę, zostaw łapkę, subskrypcję i dzwoneczek. Pamiętaj, rachunkowość jest prosta.